Dzień dobry, szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie w środę dziesiątego grudnia. Moi drodzy, dziś na prostych słowach wybrzmi bardzo ważna Ewangelia, która jest dla nas pokrzepieniem, która jest dawką sił i nadziei dla tych, którzy są utrudzeni, obciążeni, zmęczeni. Otóż mamy Ewangelię z Mateusza z jedenastego rozdziału, wersety od dwudziestego ósmego do trzydziestego i tam Jezus mówi konkretnie: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie jarzmo moje na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca. Jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Przepiękne słowa wypowiada nam Jezus dla pokrzepienia. Ale moi drodzy, w tym zamyśle wyjścia nam naprzeciw, podtrzymanie nas, uzdrowienie, umocnienie, jest też zadanie dla nas. Jezus daje tę siłę, Jezus odnawia faktycznie. On jest tym, który stawia nas na nogi, ale wcześniej też oczekuje czegoś od nas. Moi drodzy, zobacz, kiedy o sobie możesz powiedzieć, że czujesz się utrudzona, czujesz się obciążony, kiedy jesteśmy zmęczeni, przepracowani, przebodźcowani, to Jezus mówi do nas: przyjdźcie do mnie, wszyscy, którzy tak się czujecie. To nie, że Jezus przychodzi wtedy do nas, tylko każe przyjść do siebie. Zobacz, w tym momencie, kiedy jesteś utrudzony, kiedy już się nic nie chce, kiedy masz wszystkiego dosyć, Pan zaprasza ciebie, abyś jeszcze wskrzesił ostatkiem sił taką wolę, by coś zrobić, by do Niego przyjść. To przyjście do Pana w tym trudnym momencie kryzysowym to może być wejście do pustego kościoła. To może być otworzenie Biblii, przeczytanie fragmentu. Jezus zaprasza, abyś coś zrobił, abyś coś zrobiła. Kiedy czujesz się naprawdę taki zdołowany, utrudzona, płakać ci się chce, proszę cię, nie poddawaj się, nie padaj, nie leż plackiem, ale zrób to. Przyjdź, podejmij pewien, pewną pracę. Pamiętamy tę Ewangelię o uzdrowieniu niewidomych.
Oni spotkali Jezusa na drodze, ale Jezus też kazał im wykonać pewną pracę, żeby za Nim podążyli. Przez troszeczkę tej drogi oni musieli dać coś od siebie. Cały czas byli niewidomi, ale Jezus oczekiwał, aby oni szli. Mimo że byli chorzy, nie widzieli. Jezus mówi, chodźcie za mną. I dopiero jak poszedł do Kafarnaum, do domu, to oni do niego doszli i ich uzdrowił. Naprawdę, Jezus oczekuje od nas w tym momencie kulminacyjnym totalnego zmęczenia, takiej rezygnacji, aktu wiary, decyzji, lekkiego działania, właśnie żeby przyjść. I teraz Jezus jest niesamowity, bo faktycznie, kiedy w tym trudnym czasie nie pójdziesz za szatanem, który mówi skończ ze sobą, popadnij w depresję, już nie rób nic, nie dzwoń do nikogo, nie módl się, nie otwieraj Biblii, nie idź do kościoła. Kiedy nie poddasz się tym podpowiedziom szatana, tylko zrobisz ten krok i przyjdziesz do Jezusa, nagle wszystko się odmienia, ponieważ to Jezus przystępuje do akcji ratowania ciebie, do wskrzeszania twego ducha, do odnowienia, do uzdrowienia ciebie. I to się dzieje naprawdę, moi kochani, już bez naszych zasług, bez naszego wysiłku. My mieliśmy tylko przyjść, mieliśmy zrobić pewien, pewien jeden drobny akt wiary, pomodlić się, otworzyć słowo. I co Jezus robi? Jezus mówi, a teraz ja cię pokrzepię, ja cię podźwignę. W jaki sposób? Że będę ci towarzyszył. Weź moje jarzmo na siebie. Jarzmo to jest, moi kochani, taka mm, drewniana, taka obroża, można powiedzieć, duża, takie, takie U, które zakładało się pracującym zwierzętom, żeby ciągnęły. Więc Jezus mówi o jarzmie, które On nosi. A jaką pracę podejmował Jezus? Jakie jarzmo nosił? Jarzmo woli swojego Ojca. O to chodzi. Jezus mówi, weź moje jarzmo, które ja dźwigam, czyli wypełnij ze mną wolę Ojca. To jest to jarzmo. Dlatego On mówi, że to jarzmo jest słodkie, że ten ciężar paradoksalnie jest lekki. No bo to nie jest orka na ugorze, to nie jest po prostu zaproszenie do roboty fizycznej, tylko wejście w jarzmo, czyli poddanie się planowi Bożemu, woli Ojca. A kiedy to zrobisz, wszystko się układa, wszystko staje się proste, wszystko jest czytelne do zrobienia. I to jeszcze z wielką satysfakcją i lekkością. A na dodatek nie w pojedynkę. Wow! Same plusy, moi kochani. Kiedy ktoś zgłosi się w kryzysie swoim do Jezusa, to naprawdę to Jego pokrzepienie, podniesienie na duchu, to jest sama słodycz. I pokój, i radość, i siła, i towarzystwo. Jezus zaprasza Ciebie, żebyś podszedł blisko i razem z Nim podjął plan Ojca na Twoje życie, którym jest Twoje szczęście, Twoje spełnienie, spełnienie Twoich marzeń, Twoich pragnień z młodości, z dzieciństwa. Tam właśnie będziesz realizowała, realizował te wszystkie niespełnione swoje pragnienia, potrzeby, marzenia, plany. Właśnie w tym jarzmie, czyli w tej woli Taty. I to będziesz robił, robiła ze swoim przyjacielem, Jezusem. I moi kochani, jak to może wyglądać, kiedy, kiedy zamykam oczy, to ja widzę, jak Jezus obejmuje ciebie, jak przyjaciela, o tak, tak jakoś, o tu. I idziecie po prostu razem. I cię tak przytula do siebie. Nie, że, że tak cię obciąża, tylko tak cię łapie. O, w ten sposób. I idziecie razem, moi kochani, w drogę miłości, w drogę realizowania pasji i yy, doświadczenia szczęścia. Tu już na ziemi. Niesamowita Ewangelia. Niech ona się spełnia w życiu moim i Twoim. Pan z wami. Niech was prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.